Witam Was w kolejnym odcinku z Manor Lords. E, tak, mamy już kościółek, także aprobata nam tak ładnie wzrosła. E, teraz trzeba jeszcze tylko dobudować domki. Myślę, że... Ajajaj, ulepszenie kliknęłam. No dobrze, niech będą mieli, będą mieli ulepszenie. Ale chciałam najpierw dobudówkę stworzyć im. W tym miejscu już mamy rodzinkę więcej, także tu można zrobić już ulepszenia. Tak jest. Zobaczymy, co dzisiaj nam wyjdzie. Już jest marzec, czyli kolejny rok się zaczął. Mamy tutaj ustawiony len, mamy pszenicę. Nie wiem, zastanawiam się, czy nie jest to za małe pole na len, ale sprawdzimy to. Jeżeli mamy len, to chciałabym już zakolejkować sobie warsztat tkacki. Myślę, że jak naj... Myślę, że tu będzie najlepiej. Pomyślałam, że, że zrobimy w tym miejscu pastwisko i, i będziemy wypasać owieczki, ale to jeszcze chwilę. Aha, dopóki pamiętam, chciałabym dokupić wół i ulepszyć jeszcze tą stajenkę. Tak samo skład. Tylko ciekawe, czy... A właśnie, tutaj nie mamy przypisanego nikogo, ale dobrze stoimy z opałem, więc możemy tutaj zwolnić ich i przypisać... Aha, teraz nie mogę przypisać. Dobrze, będzie więcej osób do budowy na chwilę obecną. A teraz chciałabym zobaczyć jeszcze handel. Co możemy przehandlować? Myślę, że za dwójeczkę, dobrze. Możemy za dwójeczkę tak um, do dwudziestu pięciu na przykład. Niech będzie. Jedzenie. Mamy jagody. Jeszcze sezon się nie zaczął, ale możemy tutaj już wywóz y, kliknąć. Skóry. Skór nie mamy w ogóle, ale za to mamy skórę zwierzęcą nie mamy, ale skórę to już przetworzoną. Chociaż na razie nie będę tego robiła. Zobaczymy. Tutaj jeszcze można dokupić konia, także jak ta stajenka się rozbuduje, kupimy do niej wół, a jeszcze do faktorii konia, żeby, żeby w tej, w tej stajence mógł, miał miejsce.
Tak, tu jeszcze nie ma ludzi. O, ba-, bardzo mało zwierzyny, chociaż ustawiłam na osiem. Dobrze, to oni niech już tutaj dadzą odpocząć tej zwierzynie. W gospodarstwie dwójka, dobra. Jest ok. Tutaj wszystko się rozbudowuje, a ja myślę, że dodamy jeszcze domków. Zróbmy miejsce tutaj i tak, niech będą dwa domki z specjalizacją i chyba zrobimy tutaj dwa na browarni, browary. Jeżeli tutaj będzie słód, tak żeby było blisko do tego surowca. Będą mieć blisko do surowca, ewentualnie tu jeszcze zrobimy e, budynki, a w tym miejscu widziałabym e, pastwisko, ale nie wiem, czy już teraz go ustawiać. Na razie chyba się wstrzymam. Spichlerz. Dobrze, ktoś jest, super. Warsztat tkacki, wszystko działa. Dobrze, przyspieszmy troszeczkę, żeby oni zadziałali. Hmm. No, tu chyba już wszystko, co mogli, to zrobili. Także przenieśmy ich w to miejsce. A ja chciałabym ustawić tutaj chatę leśnika, żeby oni... A nie, poczekajcie, my chcemy tutaj przecież mieć... Tak, tu jest bardzo żyzna ziemia na jęczmień. Także w tym miejscu pole jęczmienia bym widziała, chociaż jest bardzo duże tutaj pole jęczmienia, także, znaczy żyzność na jęczmień. Więc może trzymajmy się tego miejsca. Z lnem możemy przejść w drugą stronę, za gospodarstwo, więc będzie to w jednym miejscu wszystko. Dobra, no to w takim razie y, zróbmy tak, jak mówiłam, czyli chatę leśnika, tylko przeprowadźmy jeszcze w tym miejscu drogi, może tak bardziej równolegle do tej. Zrobimy o, coś takiego i na skrzyżowaniu postawmy leśnika. Może być nawet w środku. Dobra. Mhm. Okej, będą tędy mieć szybciej do, do tych kłód. Skoro mamy tyle osób, to myślę, że dobrze by było już wydobywać kamień. Możemy go później sprzedawać, chociaż jest to pole wyczerpywalne. Tak, to jest zwykłe pola te do wyczerpania. Gdzie my mamy jeszcze tutaj złoże gliny i złoże rudy?
A kamień mamy w tym miejscu i, i w tym miejscu. Hmm. Kamień, kamień. Czy nam się aż tak bardzo przyda ten kamień? Hmm, hmm, hmm. Dobrze, jeszcze będziemy nad tym się zastanawiać. E, mamy nazwę w ogóle Goldhof. <laughs> Jeżeli macie jakieś propozycje. Po osiągnięciu następnego poziomu osady otrzymujesz punkty rozwoju. Za pomocą takich punktów można odblokować gałęzie rozwoju, by region funkcjonował sprawniej. Aby wprowadzić zarządzanie, musisz zwiększyć poziom administracyjny, wznosząc budynki administracyjne takie jak posiadłość. Tak, tak, chcemy też posiadłość wybudować. Na razie się zastanawiam nad miejscem, ale chyba tam koło kościoła zrobimy naszą chatkę. Tak, skoro to jest teren rolniczy, to myślę, że pójdziemy w tą stronę. Sadownictwo, hodowla owiec i ciężki pług, bo w tym miejscu nie ma tych nie, niebogatych złóż, czyli te z koroną. Tam, gdzie są te bogate złoża, będziemy szli w tą stronę górnictwa, a natomiast tutaj, no tutaj też jest dobre to traperstwo i mięso, tutaj skóry zwierzęce, czyli więcej tych skór będą pozyskiwać. No i to można sprzedawać, ale to też by się przydało na tych terenach, gdzie są zwierzęta z bogatym złożem. No i na pewno handel przydałby nam się. Szlaku handlowego maksymalnie dwadzieścia pięć, właśnie. To jest dobre. Nie wiem, czy właśnie w, czy teraz najbardziej by to nam się przydało. Zawsze kosztuje maksymalnie dwadzieścia pięć zamożności regionu. Nie musielibyśmy tyle przepłacać. Ale nad tym się zastanowimy, jak już będziemy mieć więcej rzeczy do sprzedaży. A teraz myślę, że, że jeszcze troszkę się zastanowię nad tym, gdzie wydać te punkty rozwoju, gdzie najbardziej by nam się przydało. Dobrze, jak wam idzie tutaj przebudowa? Jeszcze budują. Dobrze. Dałam im dużo do roboty, także niech działają. Czy z tej, z tej strony nie wiem, dlaczego nie mają opału, jedzenia, ubrania. Przecież oni są przy samym targu. Jeszcze tak możemy zrobić coś takiego, że doprowadzę im te drogi tutaj. O, może teraz dojdą.
do tego targu. Hmm? Dobrze. Jedzenia jest. Wszystkiego dużo jest, także no nie powinni narzekać z tego domu. Poziom jeden. Dodajmy im sąsiada. Dobrze, tutaj już możemy przypisać nową rodzinkę, bo y, złoża krzew jagodowy, no sezon się zaczął na jagódki. Pokażcie, czy my już mamy tu... Tak, mamy. Rozbudowałam chatkę, ale zobaczcie, dziwnie wygląda. Troszeczkę dziwnie wygląda, bo wiem, wygląda, jakby mieli zapadnięty ten dach, jakby się ta da- chatka rozpadała. Ale może tak, taki jej urok. O właśnie, widzimy tutaj. O, troszkę nie, nie trafiłaś, kochana. Tam jest dom. W drugą stronę. W drugą stronę siej. O, już, już bardziej. Teraz bardziej trafisz. Chociaż też fundamenty, to nie wiem, czy wyrosną te zioła. <laughs> Widać, że wczesny dostęp, ale to zawsze można poprawić jeszcze. Super, dzieje się. Sieje, sieje te ziółka, także nie będą chorować. Tutaj mamy jagody, chociaż wyglądają bardziej na maliny. Okej, nie wnikam. Zapis ukończony, dobrze. Wróćmy do tego wglądu i sprawdźmy, jak tam postępy budowy. Myślę, że troszeczkę im przyspieszymy ten czas. Jedna rodzina została. No ale mamy tutaj miejsce na dwie rodziny jeszcze, jeżeli dobrze rozumiem to, co jest zielone. Także powinni zaraz się wprowadzić może niespełnione wymagania. No tak, bo oni się rozbudowali. Także teraz będą narzekali. Ale już niedługo słodownię zrobimy. Jeżeli tu jest ten jęczmień, to myślę, że w następnym roku damy im do roboty. Na razie te dwa pola niech ogarną. Co oni robią? Idzie do domu, o, modli się, oczekuje, okej. Czyli już wysiali chyba wszystko. Tak, teraz jest wzrost. No dobrze, moglibyśmy to anulować te rodziny, ale boję się, że zapomnę później przypisać z powrotem. Nie wiem, dlaczego oni nie przypisują tego. Znaczy nie budują tego. No tutaj sobie skracają. Dobra, pomogę wam.
Tak. Już nie musicie skracać. Tak samo <laughs> w tym miejscu. Dobra. No, dwadzieścia siedem. Pięknie zarabiamy. Co sprzedaliśmy? O, już możemy nowego konia. Dobra, zróbmy to. Zwierzęta. Jeszcze musi chyba przybyć ten koń. Kamień już mamy. Dobrze. Wywoźmy kamień. Myślę, że tak do sześćdziesięciu ustawimy na razie. Jedzenia mamy bardzo dużo jagód, także możemy sprzedawać spokojnie. Mm, tutaj mamy odnawialne to źródło, także fajnie można zarobić na jagódkach. Później tylko muszę właśnie pamiętać, żeby zwiększyć ilość jagód, bo jak się zwiększy ilość osób, to musimy zwiększyć, zwiększyć ilość jedzenia też. O, za mało opału na targu. No nie. Dlaczego? Jest tyle, tyle opału. Dlaczego oni nie przynoszą? Aha, dobrze. Duży skład jest w budowie i chyba o to chodzi. Dobra, dokończcie to. Koniecznie. Jest, dobrze. Od razu rodzina idzie. I muszą tutaj pościągać te towary. O, proszę. Średnią wioskę mamy. Super. Hmm, czy oni leśnika budują? Jeszcze nawet kłód nie donieśli. Dwie rodziny, a tak powoli im to idzie wszystko. Ale dobrze, no dużo rzeczy im dałam, to wybaczam. E, tutaj powstaje, to na spokojnie. W tym miejscu już mają prawie wszystkie kłody, więc zaraz będą budyneczki nowe. Więc myślę, że zrobimy jeszcze im owieczki. Skoro mamy warsztat, będziemy mieć warsztat, to zróbmy też owce. Handlarza zwierząt gospodarskich to będziemy musieli też wybudować. Yy, czy... No myślę, że koło faktorii. Tak jest. Mamy tutaj pastwisko i owczarnię. Także robimy im pastwisko. Aha, samo się przykleiło. Super. Zróbmy takie małe. dwadzieścia sześć owiec. Okej. No to budujcie teraz. Zróbmy jeszcze tutaj drogę wzdłuż pastwiska. Z tej strony jeszcze, myślę, zmieścimy domki. Zawsze możemy y, ogrodzić te pola i przy ugorze oni powinni z owcami y, chodzić, chodzić na, na te pola. O, jak pięknie rośnie. No, len mamy. No, super to wygląda.
Dobra, już nie depczę, już nie depczę. Tu na razie nie mamy nikogo, ale mamy jeszcze opał dużo. No, także dużo dzisiaj zrobiliśmy. Mamy już wyższy poziom wioski. Sprawdźmy jeszcze, jak im idzie budo-, rozbudowa tych domostw. No, tu powinni już skończyć. Mają wszystkie chyba kłody. Ciekawe, jak z tym, z tym domostwem. Czy oni w końcu ogarnęli, że są pod samym targiem? Sprawdźmy ich. Nie, dalej nie widzą, że jest opał na targu. No ja nic tutaj nie zrobię. Wszystko na targu mają. Zobaczymy. Może ogarną sytuację. Hmm, zastanawiam się, czy więcej kus. O, tutaj właśnie nie dodać im kus. Tak zróbmy. Będziemy mieć więcej skór i dzięki temu będzie można je do handlu wykorzystać. Także na razie bardzo ładnie zarabiamy. No i super. Chatę leśnika jeszcze nie. Jeszcze nie wbudowali, za daleko mają. No coś tutaj targają. No dobrze, ale myślę, że na tym dzisiaj zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam do subskrypcji, żeby nie pominąć żadnego odcinka. A ja się z Wami żegnam. Życzę miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. No i trzymajcie się. Pa, pa!